Serio chcesz zabijać ludzi tylko dlatego, że byli dla ciebie niemili?
Czemu musisz ujmować to w taki sposób? Mogli być mili. Ale okej, zrobimy po twojemu. Będę starać się eliminować tylko osoby, które stanowią zagrożenie dla społeczeństwa. Zegnij palec, jeśli nie lubisz czekolady dubajskiej.
Mogłabym umrzeć za dubajską czekoladę. Żartujesz sobie.
No co? Nie mówiłam nic o czekoladzie dubajskiej z truskawkami. Yum. Okej, to już były dwa pytania. Zegnij palec, jeśli lubisz zwierzątka. O, to ten gość od pająka. Zegnij palec, jeśli zawsze myjesz ręce po przyjściu skądś.
Okej, jak oni mogli tak żyć?
Hmm, co następne?
Masz za dużo władzy.
Co?
Czas na raport, idziemy.
Jestem.
Sprawia ci to przyjemność.
O czym ty mówisz?
Dopiero nie chciałaś tego robić. Mówiłaś, że będziesz mieć wyrzuty sumienia. A teraz traktujesz to jak zwykłą grę. Zabijasz ludzi.
Ty mnie do tego zmusiłeś.
A tobie zaczęło się to podobać.